Elo, elo trzy dwa zero, witam widza bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z C S G O Rolla. Mam nadzieję, że będzie widz zadowolony z tego odcineczka. Mamy sto smoczych monet. No i czas je przepierdolić, nie? A żeby je ła-, w super sposób przepierdolić albo pomnożyć, to widzu zostaw lajka, suba i przy depozycie nie używaj Sparkles, tylko wpisz kurwa X jungo X, pomóż YouTuberowi, za przeproszeniem, apply i dostajesz pięć procent bonusu. Dobrze. O, ładny tutaj trening. No to akurat może green wleci. Spróbujemy. Ładnie, idź, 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 hamuj, hamuj. No i kurwa idealnie. Już mamy dwadzieścia pięć procent zysku. No to po piąteczce jeszcze raz pyken, myken, syken. Szkoda, że na tej stronie nie ma jackpota. Ale w sumie co się spodziewać, jak to kurwa crash nie działa od sześciu miesięcy. Badziewie. Dawaj teraz bait red. A w sumie green lepszy był. O, hamuj, hamuj, hamuj. Aj, dobra. Zanim ty ręczny zaciągniesz, to ja cię pierdolę. Mm. Unboxing, może unboxing, unboxing spróbujemy. Co tu masz nowego? Mm, to ludzie nie mają tyle pieniędzy, spokojnie. Toolkit, bullshit. Dobra, po coś budżetowego. Nie, nie, nie. Do dyszki. Price, high, low. Halo, halo. High to low. Co to kurwa? E? Za człowieku, wszystkie mi pokaż. Subnatic jakieś, mam jakieś levele, tunes. No dawaj to, spróbujemy. Raz czy dwa, raz, aha. Pojedynczo. Pierwsze podejście, ale tu już widzę, że tu są jakieś low tickety straszne. Kurwa. No. Jest profit? Kurwa. Nie wiem, jest profit czy nie ma profitu? Ile to kosztuje? Jest profit, dobra. To było, lecimy dalej. Mm, C P C w której ręce? Dobra, dawaj ciebie. Jedno podejście, dawaj. O, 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 o. To jest profit w ogóle? Kurwa, zajebiście, dwa na dwa. Ej, na chuj tu robić batelki? To tu trzeba tego skrzynki otwierać. Garbage, niech będzie. Co tu jest? Redline, redline. Dawaj high ticket, kurwa, dawaj tego Asimowa. No kurwa, ludzie, ludzie kochani, jak ono daje. Z, z ósemki czterdzieści, dwa procent trafione. Matko kochana, trzy na trzy. Nie, no ja już czuję flow, ja już hot, to ja. To mnie chyba, lecimy, cztery na cztery.
Uff, no nie wiem, kurwa. Tak, tak średnio bym powiedział. Co my tu mamy jeszcze? Jakiś roll dwa dwadzieścia. Chuj, dwa razy można otworzyć, co by nie. Dawaj good knife'a jakiegoś. Nie wiem, czy to jest profit? Nie. Tragedia. Miał, miał? Miał, miał, dawaj trzy razy. Co my tu mamy? Fejdziki. O kurwa, strasznie niskie procenty właśnie widzę. Ale... Ale się nie zwróciło. Yy, to my tu mamy jakiś Tunes. Tunes otworzymy raz, co by nie. Ale ładnie dało pierwsze trzy, jestem bardzo zadowolony. To nie, to nie jest profit zapewne. Yy, ładnie wyglądało, ale... Force Fieldzik jeszcze za ósemeczkę. O kurwa, ale skiny. Dobra, już wiem, o co chodziło. Low tickety. Sneaky peek. Ja tak na szybko to widzę robię, ale czuję flow. E, stawaj tu, kurwa. Dobra, jest plus, chociaż tyle. To było, to było. Jakaś guerrilla, gorilla, kurwa, dawaj tu kosę mi. E, trash as fuck. Ładnie wyglądało. Fancy pants. Fancy pants, dwa, nie no, bez przesady, dwa razy. I kurwa. Okej, to jest chyba. Nie wiem, to jest minus? Ile? No minus. No, no zero w sumie. jedenaście sześćdziesiąt pięć jeszcze mamy. jedenaście sześćdziesiąt pięć. Dobra, dawaj od jedenastu. Low. Mieliśmy ile stówkę, zobaczymy, ile będziemy mieć na koniec. jedenaście sześćdziesiąt pięć. Co ja tu mogę otworzyć? Dream On to gówno. No to chyba tylko w sumie to. Dawaj mnie to. jedenaście sześćdziesiąt pięć. Zwra- o kurwa, to pięćdziesiąt centów kosztuje. Uj. Uj. Dobra, podsumowanie. Był opening skrzyneczek. Ze stówki zwróciło nam się. Kurwa. No i chuj, no i czyść. Trzy baksy nam się zwróciło. To te trzy magiczne baksy damy na green. Patrzcie teraz, co się dzieje. Ej kurwa, ale mi się wydaje, że serio może być green. Jeszcze dobiję. I dam na baita, bo tutaj może zamknąć. Let's see. No przejdź jeszcze raz, kręć, hamuj. A kurwa, chuja ci da, nie green.
Dobra, na butelki jeszcze. sześć minut odcineczka mamy. Podobają mi się te skrzyneczki. Pewnie przez to, że pierwszy raz je tak naprawdę otwierałem tak stricte same skrzynki, dlatego nam mi dało, żeby zachęcić. Teraz bym wszystko przepierdolił zapewne. Dlatego nawet nie będę próbował swojego szczęścia. To są dziesięcioprocentówki z tego co pamiętam. To jest gówno, to jest gówno. Garbage, tu mogę bić? Nie mogę bić, nie pozwalają mi niestety. Um. Hmm. Jestem pięć dyszek. Mogę bić? Kurwa, to jest jedno jeden. Ile to kosztowało? pięćdziesiąt. Dobra, chuj. Ostatnia batelka. Trash as fuck. A to wszystko ta sama skrzynka. Oj, trochę, trochę się zagalopowałem. Ajajajajaj. No kurwa. Ja pierdolę. No mam nadzieję, że chociaż jedna skrzynka będzie miała high ticket, bo średnio to wygląda. Bardzo średnio to wygląda. Ostatnie trzy. Ej, tu kurwa nawet równa dyszka jest dopiero. Ja pierdolę. Tragedia. Ostatnie dwie. Ta chłopie, dajże jakiegoś kurwa high ticketa czy coś. Co to za gówno? No ja wygrał. Lask. dwadzieścia pięć. Równa połowa mu się zwróciła. Po chuju interes. Dobra, ale to nic. Te trzydzieści dziewięć. Roll coś tu pokazuje nam. dziewięć zero cztery na green. Dobra, próbujemy. Hamuj. Nie zahamuję. Wiecie co? Spróbujemy dwa razy na greena. Po piętnaście i chuj. Jak siądzie, to siądzie, jak nie, to nie. Ostatnie dwa odcineczki rola nam super dawały. Także jest nadzieja, że tutaj też coś może siądzie. To już wiem, że nam nie da. Będzie black. No i teraz pewnie będzie znowu red. No ale żyjemy w przekonaniu, że będzie green. Tu już nic nie mam, nie? Nie, dobra. Uff. Także już, drogi widzu, zostaw teraz szybko lajka, aby był green. No i co? Hamuj. Ja pierdolę. Kurwa. Jak to kurwa dało? Mówiłem ludzie? Nie, no kurwa, trzeci odcinek z rzędu profit teraz sto procent. Roll. My chyba będziemy best friends znowu, jak dawniej.
Lecisz, koguciku. Dobra, dubla już nie będzie, to już widzę, ale chuj z tym. Oddało sto procent profitu. Drogi widzu, zostawiasz w tym momencie lajka, jak jesteś, jakby to powiedzieć, i chcesz mnie wesprzeć, o, mentalnie, to zostaw mi lajka. Dziękuję ci bardzo, od razu z góry. Trzymajcie się wszyscy i do następnego. Nara.